Planujemy od początku czerwca sukcesywnie udostępniać schronisko przede wszystkim dla wolontariuszy, bo zarówno oni, jak i psy tego potrzebują najbardziej. Oczywiście będzie ten harmonogram jakiś odwiedzin i wizyt i ograniczona w ciągu jednego dnia liczba wolontariuszy, dlatego że nie możemy wpuścić 80 osób naraz do schroniska. Ale też mamy na względzie adoptujące osoby i zamierzamy umożliwić osobom zainteresowanym adopcją psa wstęp na teren schroniska po wcześniejszym uzgodnieniu oczywiście daty i godziny wizyty i te osoby będą mogły wejść, zapoznać się z psami. Więc troszkę luzujemy te rygory, przede wszystkim mając na uwadze dobro psów, no i też potrzeby jednostki, bo psy muszą iść do adopcji, psy potrzebują spacerów. Zapraszam wszystkich do zapoznania się z naszymi podopiecznymi na naszej stronie internetowej.